O Stworzycielu duchu przyjdź, nawiedź dusz wiernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom, co dziełem są Twych rąk. Pocieszycielem jesteś zwany i najwyższego Boga dar. Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrój żywy miłość ognia żar. Ty darzysz łaską siedemkroć, bo moc prawicy Ojca masz, przez Ojca obiecany nam. Mową wzbogacasz język nasz. Światłem rozjaśnij naszą myśl, w serca nam miłość świętą wlej i wątłą słabość naszych ciał pokrzep stałością mocy swej. Nieprzyjaciela odpędź w dal i Twym pokojem obdarz wraz. Niech w drodze za przewodem Twym miniemy zło, co kusi nas. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, daj, by i Syn poznany był i Ciebie jedno tchnienie dwóch.
Niech wyznajemy z wszystkich sił. Amen.
Ześlij Ducha Twego, a powstanie życie i odnowisz oblicze ziemi. Módlmy się. Boże, któryś raczył pouczyć serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj nam w tymże Duchu poznać, co jest prawe i Jego pociechą zawsze się weselić. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen.
Wszechmogący, wieczny i miłosierny Boże, nawiedź łaską Ducha Świętego naszą parafię, aby misje przyniosły odrodzenie dusz i serc ludzkich, a misjonarz stał się podatnym narzędziem w dziele odnowienia i pojednania. Ofiarujemy Ci, Boże, cały trud misyjny, nasze modlitwy wspólne i indywidualne, cierpienie wszystkich chorych i starszych wiekiem, nade wszystko Najświętszą Ofiarę Eucharystyczną, posługę Słowa Bożego. Wszystko to, co pozwalasz nam przeżywać podczas tych świętych dni łaski ku większej chwale Twojej. Te nasze modlitwy, do naszej modlitwy zapraszamy Twoją Najświętszą Matkę i wszystkich świętych orędowników naszych. Niepokalana Królowo Zakonu Serafickiego i pośredniczko łask wszelkich, módl się za nami.
Za nami.
Święty Józefie, opiekunie Kościoła Świętego,
Módl się za nami.
Święty Franciszku, wielki naśladowco Chrystusa, ukazujący odnowę życia według Ewangelii,
Módl się za nami.
Święty Antoni, niestrudzony w głoszeniu Ewangelii, nauczycielu prawdy,
Módl się za nami.
Święty Janie Pawle,
Módl się za nami.
Święta Faustyno,
Módl się za nami.
wszyscy święci nasi patranowie, przyczyńcie się za nami, aby misje przyniosły zbawienny pożytek odnowienia oblicza tej ziemi, całej naszej parafii, w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Amen.
Serdecznie witam ojca misjonarza, ojca Krzysztofa Gajewskiego z Zakonu Braci Mniejszych Kapucynów i w jego ręce wkładam dzieło misji.